Jeszcze na samym wstępie powiem wam, że dzisiaj o 14:30 będzie live, na którym będzie można wygrać karneciki bojowe, dlatego wpadajcie 14:30. Pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, a my już lecimy z odcinkiem. Let's go! Witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z rozdziału trzeciego sezonu pierwszego. Jest to pierwszy odcinek i standardowo lecimy sobie na mityczny przedmiot. Gościu mi robi plecy, ale ja go walę na dziąsło od razu i gościu już tutaj cyk do lobby miał pompę i na samym początku już oczywiście mamy nowy przedmiot. Przenośna taka jakby apteczka, która leczy. Leży, okej? Chowaj się, Haju. Okej, teraz musimy znaleźć bossa, który posiada tą nową broń. I powiem wam tak, to nie będzie proste. To będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo trudne pokonać tego bossa, który właśnie znajduje się tutaj. Na oddziałach 4 osoby walczyliśmy z nim i było naprawdę bardzo ciężko. Teraz mam solo walkę i wydaje mi się, że również będzie bardzo ciężka. Bo jak widzicie właśnie
A ja zaliczam glebę prawdopodobnie.
on kamieniem wali. I ginę. Idę do ciebie.
Bot go bije, bot go bije, uważaj.
Mam. Co jest? Leży.
Zabicie, zabicie, leży, leży, leży.
No to wszystko.
Na biało.
Leży, powalony, powalony.
I na wszystkim, nie?
Ty, idzie chłop, idzie chłop.
Dobra.
A nie mam maców. Tu gdzieś jest.
Gdzie on jest?
W krzakach.
Chodzi miejsce, nie? Dobra.
Dostał, biało ma. Biało, biało. Ja nie mam maców, ja pierdziu. Pomagam, pomagam.
Bo miał 40 Z, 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 Z.
Pięknie, let's go. Tak chodzi, stary, z takim głazem.
Dobra, on.
Jest tam kam, stary, jest tam, jest.
A. Dobra.
Jest bydlak. Walę mu snajperkę.
Walę mu snajper.
Ja padam jak coś.
Ładuję.
Walę mu bomby. Jest, let's go.
Dead, nice, nice.
Chłopie, pokczam. Mamy to.
Chcesz poty małe?
Proszę?
Poty małe chcesz?
No, z chęcią.
Gierki mamy, stary.
Teraz pokażemy, jakie oro robi się z tego karabinu. Chłopie, tutaj wystarczy, że tylko nasprejujesz gościa i gościu pada. Chłop, chłop, walę mu.
Gość.
Nie, biało, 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 no.
Biały, nice.
Ja mam dwie apteczki i psikacza do ryja, jak coś. Awkował. Jeszcze jeden, drugi idzie. Dostał. Dostał. Biało, biało.
Nice.
Dostał. Leży. Wjeżdżamy, nie? Na ostro.
No, wjeżdżamy, nie? Wjeżdżamy.
Biało, leży, leży, dziękuję bardzo.
Nice, nice.
To jest zbyt OP. Przyjmuję HG.
Jeszcze, jeszcze tam jeszcze.
Tutaj jest. Biało, biało, biało.
Ja im najdę rzucam, nie?
I think... Tak, teraz biało, przepraszam.
Dostał stówę?
Ty, a jak nas skolapsujesz?
Nie, tu jest ten, tu jest nasze, nie?
Ty, skolapsowali.
Nie.
No, ja spadł.
A, część, dobra.
Tutaj się u mnie healuje w tym boksie.
Dobra, mamy go. Biały, biały. Jeden u mnie.
Biało! Leży, leży jeden.
Git, dobrze.
Pod tobą leży, pod tobą leży, możesz go dobijać.
Dobijam, dobijam, dobity. Ryby miał, ryby miał.
Ja temu...
I koronę jeszcze miał.
Ała! Na mnie gościu!
Już idę.
Odbił mi HG.
24 dostał. Ucieka chyba.
Leży, leży, leży. Ale mu dałem bombę, stary.
Nice, dobrze.
Ej, kolejna strefa, byczku.
Nice. Przecież nie?
Ej, stary, a jakbyśmy do namiotu rzucili tą mityczną broń, to co, będą dwie?
Nie wiem, jak to działa.
Pokaż.
Nie wiem.
Nie, nie można. Apteczka kolejna. Brać? No, wezmę.
O, no to kurde, wiesz, no. Wiesz, wiesz.
W razie W. Ej, rifta mamy, stary, obok nas.
Pięknie. O, no to wbijamy.
Dwa.
No to lecimy, biorę wyzwanie szanie.
Nie, jeden. Nie, dwa.
No to hop. Myk.
I gdzie lecimy? Na tą górkę?
Gdzie lecimy?
Tutaj?
Dobra, no dawaj.
Chyba że na tą. Tu, tu, tu.
O, no możemy.
Tylko może apteczki sobie walniemy, co? I potem jedziemy.
Okej.
Chłopaki, dawajcie, dawajcie, bo mam...
Widzę, no.
Dostał 30 biało.
Tak. Aha.
Uff.
No tak, bo ulubione snajperki są.
Snajperka Kamstar! 54 metry, to daleko czy nie?
No, lecą chyba.
Lecą. Na mnie. Czemu? Czemu w Kamstara? Aha, nie mam ammo.
Oni się biją chyba.
Nie, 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 no jeden jest na nas, nie?
Nie?
Zejdę do ciebie i spróbuję.
O lol, dzięki.
Bez ciebie nie idę, stary.
<laughs> Dzięki.
Nie no, w 5 sekund nie rozwali tego, nie?
No, nie zdąży, nie zdąży, nie ma szans. On sam nie wie, co robić, nie? Może skolapsować tylko, ja się lecę szybko. O kurde.
Ty, gościu jest tam, walę mu snajpę.
No dawaj. Jeszcze jeden tam.
Tamten ma prawie biało, stary.
20. Biały już. 20 kolejne.
O, o, dostałem. Dobra, trzeba wejść na górkę i z górki ich ładować.
No, robimy ich, nie? O, w nas ładują jeszcze.
27 dostał?
Ładnie.
O, gościu, chłopie, znudziło ci chyba oddychanie prostym nosem.
Splaszę mam, mogę rzucić.
Okej? Ty, dostałem snajperkę, ale nie dostałem tak naprawdę.
No. No też dzisiaj tak miałem, nie?
Dostał biało!
Nice, on się dropnął.
On po lód poszedł, ale dostałem snajperkę.
O, leży, leży, nice. O, snajper też dostałem z tyłu, co jest? Nice.
Ale nie ode mnie.
Dobra.
Dostał 27.
Zabijmy go. Git.
Dostał 27, on jest solo. Nie, we dwójkę są. Przepraszam.
Ojej.
Robimy to. Ej, auto choć wysadzimy tam, co?
Dobra, dawaj, no.
Zamykamy, zamykamy, chowaj się, chowaj się, Kamstar. Biało, biało.
Nice, nice.
Klaun, klaun z koszalina biało.
Dobra. Biały, biały, biały.
Biało, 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 biało. Leży, leży tam, leży tam.
Nice.
Nie wiem, launchpad tam? Czy to głupota?
Właśnie, kurde, no w strefie jest, chyba że się wyczołga, nie?
Ty, ktoś leci na nas. Nie, nie wiem.
Jakby się wyczołgał ten chłop.
Nie, jest gościu.
Jest, idą, idą, dawaj go. Idzie, dostał, dostał, biały, biały, clown, 50 na biało. Leży.
Leży, super. I leczenie tam jest.
No.
Aj, ała. O kurde.
Ja się otwieram. Dostał, dostał, 50.
Biało, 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 biało.
Robimy, robimy, robimy.
Dusimy go, dusimy bambola.
No, dawaj, dawaj, robimy.
26 dostał. Dostałem! Nie wiem skąd. No nie, no.
Nie.
Dobra, bierz moją broń, bierz moją broń.
Nie. No co jest?
<laughs> Trafiła kosa na kamień.
<laughs> Jaki gość.
Ale i tak dobrze było, dobrze było fest. Dzięki, Kamstarinio.
Dzięki.